Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. A w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o filtrach kabinowych do serii 7000. Także zaczynamy. Mamy tutaj model 7820 i w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie właśnie o filtrach kabinowych do tego modelu, bo wiele osób też dzwoni, pyta, gdzie te filtry się znajdują i w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam dokładnie, gdzie one są. Tutaj jest troszeczkę inna sytuacja jak w serii 6000, bo pierwszy filtr kabinowy znajduje się tutaj pod tą właśnie pokrywą. Tutaj sobie odkręcamy, zdejmujemy tą osłonę. Tutaj jest taka długa śruba. Chwilę to zajmuje, bo ta śruba jest naprawdę długa. Ale żadne klucze nie są do tego potrzebne. O, jest. Udało się wykręcić. Jeszcze podkładka. I tutaj znajduje się filtr kabinowy. Wygląda on tak. Wygląda jak filtr powietrza od serii 6000. I takie oto filtry mamy oczywiście w zamienniku. No, w większości te filtry sprzedają się tylko i wyłącznie w zamienniku. Rzadko kto kupuje je w oryginale. Oczywiście oryginalne filtry pod zamówienie. I przechodząc sobie już tutaj do wnętrza tej maszyny, tutaj z tyłu za fotelem znajduje się kolejny filtr, jest to filtr kabinowy. Tu możecie sobie zobaczyć, gdzie on dokładnie jest. Tutaj z tyłu za fotelem, tutaj jeszcze powinna być osłonka na ten filtr, ale tutaj akurat go nie ma. No, czyli jak tutaj już widzieliście, dwie sztuki w tym ciągniku się znajdują, tych filtrów kabinowych. Warto o nich pamiętać, bo naprawdę warto oddychać świeżym powietrzem. Jak dłuższy czas się nie wymienia tych filtrów, sami wiecie, jak w samochodzie osobowym, no to już taki jest nieprzyjemny ten zapach w środku, a to jednak w tych ciągnikach spędzacie bardzo dużo czasu, tym bardziej latem, gdzie używacie tej klimatyzacji, no to warto tutaj zadbać o swój własny komfort. Wymiana tych filtrów zalecana przez nas to 1500 motogodzin, nie dłużej niż 2 lata. Tak sobie ustaliliśmy tutaj, że tak powinno plus minus się właśnie wymieniać te filtry, żeby one prawidłowo funkcjonowały. No i tutaj jeszcze warto zauważyć, że
Filtry te występują również w wersji z węglem aktywnym.
i przypominamy jeszcze, że do końca marca właśnie na te filtry również mamy promocję bez wpisywania żadnych kodów, czy to telefonicznie, czy internetowo. Gdybyście nie wiedzieli, jak dobrać filtry do swojego modelu, to do góry wyświetli Wam się numer telefonu. Możecie również skorzystać z narzędzia do filtrów, które znajduje się na naszej stronie. Tam wchodząc na naszą stronę, zjeżdżając na sam dół, po prawej stronie jest to narzędzie. Wchodzicie w ikonkę z filtrem i do swojego modelu dobieracie wszystkie filtry, bo nie tylko kabinowe, ale tam do każdego modelu jest podany każdy filtr, włącznie z interwałami wymiany. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!